Welcome to episode number 285, 285 of Learn Polish Podcast. You find all our episodes on learnpolishpodcast.com. On BitChute, YouTube, you'll find the links to the podcast description. As I say sometimes, if you're new, go back to the start. You'll also find a link for that, because we get complaints all the time from people who say they can't understand anything. So we don't want to be anybody getting upset. We want to help you all get better. So I've got 4 other podcasts and I'm a podcasting coach. If you'd like to start a podcast, you'll find everything about me on bio.link/podcast. Cześć, Kamila.
Cześć Roy, witam Cię serdecznie, witam wszystkich naszych słuchaczy i zapraszamy na kolejny podcast. Wiecie, mamy teraz jesień. Jesień jest to czas, kiedy więcej czasu spędzamy w domu i możemy więcej w domu zrobić. Porządków, <laughs> więcej sprzątania, więcej prasowania. Dlatego dzisiejszy temat to prace domowe. Co to znaczy, Roy, prace domowe?
It's like homework.
Ale nie jak praca domowa dla studenta ze szkoły, tak?
But it's still the same thing. You still say it the same way. Yeah, praca domowa. It's like,
My mówimy the same way, but in English is something different, tak? Housework, something like this, tak?
and why don't they call it?
Jakieś house duties, maybe like this. Czyli prace domowe, sprzątanie, tak? Sprzątanie to jest sprzątanie.
It's cleaning.
Powtórz, Roy.
Sprzątanie.
Sprzątanie. Mhm. Prasowanie.
Ironing.
Mhm. Gotowanie.
Cooking. Gotowanie.
Odkurzanie.
Odkurzanie. Hoovering.
Zmywanie naczyń.
It's like dishwasher or washing.
Zmywanie Dishwashing.
It's like, yeah, dishes.
Zmywanie naczyń.
Is in
Mycie podłogi.
cleaning the floor. Mycie podłogi.
Pranie.
Pranie, the washing machine.
Tak, i moje pytanie, jakie prace domowe lubisz? Jakie prace domowe lubisz? Na przykład lubię prasowanie, nie, na pewno coś lubisz.
Nic.
Lubię prasowanie, lubię gotowanie, lubię pranie, bo potem ładnie pachnie. Tak powiedz, Roy, jakie prace domowe lubisz?
Dla mnie ja nie ma problemu z prasowaniem, bo ja mam bardzo dobra, what's iron again? Żelazka, is it?
Żelazko, żelazko.
Tak, so it's dobra para, so it's szybko, tak?
To taka stacja parowa, steam station, tak?
I tak, i ja słucham podcast, kiedy ja robię prasowanie, so nie ma problemu dla mnie.
Stacja parowa. No właśnie. Prasowanie jest bardzo relaksujące. Możemy słuchać podcastu, możemy słuchać muzyki i możemy powiedzieć, lubię prasowanie. To jest bardzo taka relaksująca aktywność, tak? No oczywiście później w szafie wszystkie ubrania są ładnie poukładane. Dobrze, sprzątanie, cleaning. Roy, lubisz sprzątanie?
Nie.
Teraz jest dobry czas na sprzątanie. Jest jesień, także jest zimno na dworze, więc możemy w domu sprzątać. Lubisz?
Nie, ja zawsze mam osobę, kto sprząta mój dom, bo ja nie lubię sprzątam, odkurzanie i mycie podłoga, to nie jest dla mnie.
Czyli powiedz, nie lubię sprzątania. Nie lubię sprzątania. Okej, czyli możesz powiedzieć tak. Ja lubię prasowanie, ale nie lubię sprzątania, nie lubię odkurzania, nie lubię mycia podłogi. Tak?
Dlatego jest pani, która przychodzi do mojego domu i sprząta, odkurza i myje podłogę, tak?
Dokładnie.
A czy lubisz pranie? Czy ty robisz pranie? Jest taki specjalny kosz na bieliznę, basket, tak?
Tak, to nie jest nie problem dla mnie.
Taki kosz na bieliznę i jeden kosz jest na ubrania kolorowe, drugi kosz jest na ubrania białe, tak?
Tak.
Lubisz?
I jest inny płyn za biały też.
Inny proszek, inny płyn, tak?
Tak.
Proszek do prania i płyn do płukania, takie słowa. Proszek do prania to washing powder, proszek do prania i płyn do płukania to jest ten liquid, tak? Super, czyli lubisz prasowanie, lubisz pranie, no myślę też, że lubisz gotowanie.
Tak, ja lubię gotować.
No właśnie, to jest bardzo miłe, bardzo sympatyczne, coś ugotować, bo najlepsze jedzenie jest wtedy, kiedy my sami robimy w domu. Oczywiście fajnie iść do restauracji, ale jednak najlepsze, najsmaczniejsze, najzdrowsze to jest, kiedy my sami gotujemy. Dlaczego? Ponieważ w domu my gotujemy z miłością. Co to znaczy gotować z miłością?
We cook with love.
Tak, gotujemy z miłością, wiemy, jakie składniki dajemy, jakie proporcje, wszystko wiemy. A kiedy kupujemy gotowe, to nie mamy pewności, co tam w środku dokładnie jest, tak? Także Roy, możesz powiedzieć na to pytanie, odpowiedzieć, jakie prace domowe lubisz. Możesz odpowiedzieć, lubię prasowanie, gotowanie, pranie, tak?
Tak.
A teraz powiedz, co ze zmywaniem naczyń, bo tutaj nie skomentowałeś. Czy masz zmywarkę?
To nie ma problemu dla mnie. Ja lepiej, kiedy robi szybko na what's the sink?
Zlew.
Zlew, tak. Ale kiedy jest dużo, oczywiście machine jest lepiej.
Czyli zmywam w zlewie.
Tak?
Maszyna nazywa się zmywarka, zmywarka, czyli kiedy jest dużo naczyń, dużo brudnych naczyń, nie mam czasu, wtedy używam zmywarki i zmywarka zmywa naczynia, ale kiedy masz mało naczyń i masz czas, to wtedy ty zmywasz w zlewie, zlew.
Tak.
Tak? Dobrze zrozumiałam?
Tak.
Super. Fajnie. Ja generalnie lubię, kiedy jest czysty, ładny dom, kiedy jest porządek, więc lubię sprzątanie, lubię pranie.
<laughs> I like the previous episode, czy to jest czasami, zawsze, <laughs> od czasu do czasu.
Nie, bardzo często sprzątam i ludzie, którzy mnie znają, często śmieją się, że ja zawsze jestem ze szczotką. Co to jest szczotka?
With a kind of brush.
Brush, tak, że to jest mój symbol, szczotka, Kamila ze szczotką, tak? I oni zawsze mówią, zostaw szczotkę.
Maybe you're a witch. <laughs>
<laughs> Właśnie, nie sprzątam, tylko uprawiam magię, tak?
No właśnie, czyli prace domowe, słuchajcie, jakie wy prace domowe lubicie? Czy lubisz sprzątanie, czy lubisz prasowanie, czy lubisz gotowanie, czy lubisz pranie, czy lubisz mycie podłogi, czy lubisz odkurzanie, czy lubisz zmywanie naczyń? Napisz w komentarzu. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Miłego dnia.
Dziękuję, Kamila.
Dziękuję, Roy.
So if you'd like Kamila to clean up on your Polish, you can go to polonuswitch.com.
Clean your house. <laughs>
<laughs>
Przyjedzie z szczotką.
Yeah, with her brush. And you can find all our episodes on learnpolishpodcast.com, as mentioned. We're on BitChute and YouTube, and all about me and my other podcasts are on bio.link/podcaster. Be sure to give us a thumbs up, 5-star rating. Until next week, dziękuję bardzo i do widzenia.
Do widzenia.